Hejka, czat, sorki za opóźniony live, ale miałem problemy techniczne i musicie mnie zrozumieć. Wiem, miało być niecałe już dawno temu live, ale nie zdołałem zrobić live o takich godzinach, więc robię, może być mało wyświetleń, trudno, ważne, że live. Obiecałem, to będzie, no. Sorki, czat. Nawet nie zdążyłem się ogarnąć, miałem dużo sytuacji na głowie i dlatego live został aż tyle przełożony, bo wiecie, 24 święta i te 3 dni nie było mnie, no bo święta i sorki, no musiałem spędzić czas z rodziną, a jeszcze teraz nie mogłem zrobić live'a, bo kolega i pies i rodzinne sprawy też i po prostu mi się trochę pogubiło już totalnie. Ale od jutra chyba wracam do nowego roku. Siema Ziemniak, siema Acquire, siema Wiktoria i nareszcie tak. Ziemniaczek, Acquire, Wiktor, łapki w górę zostawiamy. Proszę zostawić łapkę w górę. Przy okazji zaskoczę was jedną rzeczą ze sklepu. Mianowicie, słuchajcie, czym was zaskoczę. Mianowicie, że słuchajcie, jeśli macie kupionego Starlorda i emotkę, to macie 500 fałdolców za tylko lotnię i kilof. Najgorsze jest to, że mnie nie stać na to, to jest najgorsze, bo bym kupił. Bo normalnie sama lotnia kosztuje, znaczy sam kilof 500. A normalnie mam cały zestaw za tyle tylko fałdolców. Szkoda, naprawdę. Bo bym sobie kupił, ale nie mam. Już myślałem, że nie będzie. Będzie, obiecałem. Siema do znajomych Szymon, Styś. A masz suba? Ja mam, no to fajnie. Cały Marvel przyszedł, słuchajcie. Drużyna Star, Boba Fett, Marshmallow. Słuchajcie, mamy dużo serii, mianowicie seria Icon, to jest pierwsza seria, jaka jest w sklepie. Seria Star Warsów, <laughs> to jest druga rzecz. Seria Marvel, trzecia i czwarta seria gamingu. Słuchajcie, 4 wersje plus seria lodu, to jest piąta wersja. Szósta seria to jest Kevina, więc mamy ponad... No i dobra, jest siódma, a nie, to nie jest, to nie doliczamy. Jest 6 wersji skinów mamy w sklepie tak naprawdę. A jest rok, który live. Zobaczy się, może 15. Jak tam? Dobrze, dobrze. A ile mamy ogólnie serii skinów? Słuchajcie, bo wy pewnie niektórzy nie wiedzą, o co chodzi mi. Seria skinów to jest coś takiego, że na przykład każdy skin na przykład jest w wersji Siorbu, w wersji Marvela, w wersji lodu, w wersji Magmy, w wersji Iconica, serii Ikonu, w wersji gamingu, wersji Star Warsa, Batmana, serii Mroku. Nie wiem, jakie tam jeszcze są. Na tym polega ogólna, różne tam wersje. Fajne.
I mi brakuje ogólnie 400 fałdolców do kupienia zestawu Star-Lorda bym kupił, ale niestety nie mam tylu fałdolców. Ale coś mogę z tego uzbierać. Dobra, to tak. Na dzisiejszym live'ie pogramy sobie trochę. I słuchajcie, możliwe, że dzisiaj wyląduje nowy live, mianowicie z nowej gry, o której jeszcze nie macie pojęcia, bo ta gra jeszcze nigdy nie była na live. I słuchajcie, ja tą grę mam i dostałem, słuchajcie, plusa. Tak, dzisiaj kupiłem sobie plusa. No i dzięki plusowi mam dostęp do tej gry. Czyli dzisiaj będzie zapewne live z tej gry. Ale kiedy? Myślę, że za godzinę zrobimy jeszcze jednego live'a z tej gry. Siema o Quebec, siema, siema. Jak jesteś nowy na kanale albo już jesteś. Ale jak jesteś nowy, bo nie wiem, nie pamiętam za bardzo, to zostaw suba, jak jesteś nowy. Do której live? Chyba do 20, do... Nie wiem, czy do pierwszej, a o pierwszej do drugiej zrobimy może live z Overwatcha. O Jezu, powiedziałem grę. Potrzebujesz grafika? Nie, dzięki. Chyba że jesteś za darmo, albo na przykład robisz coś pomiędzy miniaturami na odcinki, albo... Znaczy miniaturkami na live, sorry, miniaturkami na live. Na odcinki mam fajne, tylko chodzi mi na przykład miniaturki na live. To tak, bo mam swojego grafika, ale on miniaturek na live mi nie potrafi robić za bardzo, albo w ogóle nie robi. Więc jeśli potrafisz robić jakieś fajne miniaturki, na przykład wpadaj na live'a, to chętnie. Chyba że masz jakieś fajne miniatury też. Na przykład na banner, czy na awatar.
There's loot in the mountains, our favorite time of year.
Czekajcie chwilę.
With every round can be found a new winner crowned. There's loot in the mountains where the llamas play, the trees aglow, minis flow, a wonderland of snow. All the mats are free, piled as high as a tree. Let's break out the chug splash and buff up in a flash.
Every chest is full, rare and beautiful. Toys for every loadout, for fun without a doubt. There's loot in the mountains, everyone can see. So take it slow, say hello to a wonderland of snow. There's loot in the mountains, our favorite time of year. With every round can be found a new winner crowned. There's loot in the mountains where the llamas play, the trees aglow, minis flow, a wonderland of snow. All the mats are free, piled as high as a tree. Let's break out the chug splash and buff up in a flash.
Every chest is full, rare and beautiful. Toys for every loadout, for fun without a doubt. There's loot in the mountains, everyone can see. So take it slow, say hello to a wonderland of snow. There's loot in the mountains, our favorite time of year. With every round can be found a new winner crowned. There's loot in the mountains where the llamas play, the trees aglow, minis flow, a wonderland of snow. All the mats are free, piled as high as a tree. Let's break out the chug splash and buff up in a flash.
Every chest is full, rare and beautiful. Toys for every loadout, for fun without a doubt. There's loot in the mountains, everyone can see.
Słuchajcie, sorki, jutro będzie live. Trzymajcie się, cześć, pa. Do jutra. Przepraszam wszystkich, do jutra będzie. Sorki.